Olek. Mapa się chyba generuje.
Banzaj!
Co to kurwa?
Dobra, pytanie, chcesz użyć, chcesz, chcesz użyć oka świata na, na świat? Czy nie chcesz?
Ja chcę.
Się pytam osoby, która posiada oko świata.
Pierdol się.
Tak, chciałbym.
Myśli.
Dobra.
Nie, nie chciałbyś kys?
Rzuć jeden D dziesięć.
Okej.
Zobaczymy, jak, jak duża ta mapa będzie odsłonięta.
Okay. jeden do dziesięć.
Jestem tego bardzo ciekaw.
O kurwa.
dziewięć.
Olek, wygrałem życie.
Mhm. Mhm.
Ja chcę zobaczyć tą mapę, ale nie mogę jej zobaczyć. Mam kurwa <laughs> czarny ekran.
Dobra, kiedy zaczynamy tą grę?
Proszę, odsłoni-, odsłoniłem tyle, ile widzicie.
Ja pierdolę, czemu to wygląda jak wygenerowane w Paincie?
Olek, to jest zrobione w Paincie.
Ja to...
To jest aż tak...
To jest w Paincie, ale wszystko od ręki rysowane.
Czemu to jest aż takie... Czemu to jest aż tak słabej jakości? Myślałem, że może jakąś z Google'a weźmiesz albo jakiś... Wiesz, że dużo stron, na którym możesz rysować takie mapy.
Jedna rzecz jest taka, na Paincie jest mi łat-, najłatwiej, bo mogę ładnie szczegóły zrobić. Tym bardziej, że jesteście i tak w najgorszym narysowanym fragmencie mapy. Patrząc na to, co się dzieje na innych fragmentach mapy, to to jest rozpierdzieć.
Dobra, e, próbuję zabić Kermi Kermita, e, rzucam kostką. E, e, o, o, tysiąc, jak fajnie zdychasz, wygrałem S.
Ojej, jak fajnie.
Jakbyś, jakbyś, jakby, posłuchaj, jeżeli byś, jeżeli byś trafił tysiąc, to byś popełnił zabójstwo.
N- Nie możesz.
Dosłownie.
Czemu? Czemu przecież?
Bo tym wyższa, tym gorsza.
Aha, myślałem, że niższy tym lepsze.
Nie. Tym niższa, tym lepsza. Dosłownie.
No to właśnie to powiedziałem.
Dobra. Chcecie zaczynać, czy leci, czekam na, na trzeciego pana?
Nie, zaczynamy.
E, co się... Zaczynamy.
Nie będzie.
Dobra, to zaraz wracam, muszę sobie zapalić. Się przygotujcie psychicznie do tego, co może was czekać.
Ale...
Tym bardziej, że zaczynacie w mieście. Dosłownie bardziej w wiosce z pięćdziesięcioma ludźmi. W wiosce.
Lu- ludzimi.
Ludźmi.
Ludzimi. Ludzimi.
Ponieważ na, na tej wyspie nie ma żadnych potworów.
O, chociaż tyle.
Ja.
Jedyny potworem tu jest Olek.
Dosłownie podziękować.
Ty też. Jesteś jaszczurką.
Dosłownie to. Podziękować głównej drużynie, która wykasowała istnienie z tej wyspy wszystkich potworów, nawet smoków usunęła, krasnoludy usunęła, elfów usunęła, wszystkie potwory usunęły. Ale ludzie, ludzie są. Ludzie są i z chęcią zabiją.
Okej, czyli jesteśmy...
Ja.
Okej, czy, czy rozumiesz, to jest kanonicznie...
Jesteśmy intruzami.
Kurwa, czyli my kanonicznie jesteśmy z tą główną drużyną. Ja pierdolę.
Jesteśmy intruzami, Janek.
Olek, co ja ci może wyślę? E, Olek, ja ci właśnie wyślę, e, jak wygląda cała...
I don't give a shit.
E, wiesz, bo ty, Olek, widzisz całą mapę?
Nie, kawałek.
O, ja tak samo. A więc, Olku, tak.
No to mogliśmy tego tak zobaczyć.
Wyślę tobie to, co właśnie wczoraj właśnie, kiedy sobie z Krakiem pisałem. Wyślę tobie mapę i twoim zadaniem jest zrozumieć, co się tutaj odjebało.
Ech, nie chcę.
Zobacz.
O, to jest gówno, na... to jest gówniane narysowanie. <laughs>
A więc Olek tak. Widzisz ten czerwony promień, który poszedł?
Ta. To jest, to jest mój chuj.
Olek,
To jest mój chuj.
oni się kurwa wiesz czym bawili?
To jest mój chuj.
Jeżeli dobrze pamiętam po wczoraj, to jest to wtedy, gdzie Elbaf dał kuźwa...
To jest mój chuj.
E, tam gdzie Elbaf dał smokowi jakąś zupkę i, z, i ten smok tak pierdnął, że kuźwa wyjebał kuźwa to na ten.
Tam gdzie, tam gdzie jest mój chuj.
Jak już ci powiem na ile kilometrów.
Nie, to jest mój chuj.
dwieście, czterysta, sześćset.
To jest mój chuj.
Olek to został wyjebany.
Nie, to jest mój, to jest mój chuj. Nie, to jest, to jest po wytrysku mojego chuja. I to jest wytrysk mojego chuja.
Ej, jest... Jestem ciekaw, jak będzie wyglądać aktualna mapa.
To co jest ta?
Nie, to jest ta, która była wcześniej, teraz będzie jakaś nowa.
Yy, czyli będzie... Gdzie?
Bo patrząc na to, co się tutaj wcześniej działo, jak wygląda stara mapa, jak zaczyna się powoli odbudowywać, a potem jeszcze kuźwa normalnie jed- jeden cały kontynent zniknął, to możesz się zastanawiać, co tutaj się odjebało.
Nie. Ty gadasz. I don't give a shit.
Nie no, Olek, co nie, nie może być wcale aż tak źle.
No.
A Olek, Patryk, jakby tobie to powiedzieć, jak ja sobie dzisiaj tam byłem, przy tym naszym przepięknym samochodzie, tylko mnie nie zabij, zostawiłem kurwa kluczyki. Że jeden kluczyk.
O co?
Przez przypadek zostawiłem go w tym, w zamku przy masce, ale to to jest schowane. Więc wiesz, jeden plus.
Jak ty mogłeś zapomnieć o tym?
Nie, bo stary do mnie zadzwonił i...
Ty... Ty...
Olek, jakbyś to powiedzieć, stary do mnie zadzwonił i jakoś już nie wiedziałem, co się tutaj odpierdala. Olek, ale za to mam tobie do powiedzenia jedną bardzo ważną rzecz. Olek, mamy dwie opcje ogólnie.
Jakie?
Możemy sprawdzić, czy akumulator jest sprawny, ładując go, ale w to akurat wątpię, ponieważ po, yy, jakby to powiedzieć, tak na oko, jak tak patrzę, przez to, że nawet licznik w ogóle nie próbował się uruchomić, to obstawiam, że tam jest jeden volt na nim. Przy takim akum...
A może być pół?
Może być, tylko problem jest taki, że
A może być jedna czwarta?
jedna czwarta to... Olek, to dalej może być nie nawet jedną czwartą, ale problem jest taki, że przy takich akumulatorach to jest śmierć. Olek, przy tym akumulatorze to jest śmierć, dosłownie.
Jaka śmierć? Sama śmierdzisz.
Normalnie, bo... Olek, bo to nie jest akumulator, który można rozładować głęboko.
Co, to co on wybuchnie?
Nie, ale w tym momencie już, nawet jeżeli by się okazało, że on byłby w stanie uruchomić silnik, to on już się nie, nie nadaje do kodowania kluczyków.
Ty gadasz.
Ponieważ do kodowania kluczyków
Przecież wiem. Bo ja, bo ja to wynalazłem.
on nie może być, ponieważ inaczej się, jakby się rozładował, to byśmy mieli przejebane.
Może być.
Nie, nie może być.
Ponieważ... E, nie.
Ty geniuszu, a jeżeli się rozładuje, to wtedy kuźwa mamy my, y, normalnie koszty dwa i pół tysiąca. Minimum.
Nie.
Tak.
Powiedziałem, że nie, to nie.
A ja powiedziałem tak, więc zamknij.
Trzy pizda.
Ale przypomnę tobie, kto ogólnie jest na ten moment głównym technikiem.
Ja. Ja zawsze jestem i byłem.
Otóż...
Znaczy ja zawsze byłem i jestem głównym technikiem, bo jestem goated.
Tak? Bo teraz masz mi tutaj przyjść i masz mi e, kupić nowy akumulator i masz mi zakodować nowe kluczyki.
Nie. Nie.
No to się pierdol.
Nie.
O!
To.
Jest, nawet nie zauważyłem, że Klakier cokolwiek pisał. Dobra, już. Trochę... E, te... Ty masz kartę?
Mamo, mamo, mój kolega ma schizofrenię.
Dobra. Czy, widzi, czy widziałeś Hermit Chat?
Okej. Tak, tak przed chwilą. Naprawiłem.
No. Dobra. Jesteście aktualnie, no, powiedzmy, jesteście w gospodzie.
Zjebani.
Macie wspólny pokój.
O!
Nie, get out. Mogę ją zabić?
Olek, <laughs> ty jeszcze nawet nie wkurwi.
Dobra, co, co chcesz, co chcesz yy, yy, gagatku zrobić?
Bawić go.
W jaki sposób?
Mm. A jak, mam, jak, ej, mam jakieś opcje?
Przez sen.
Pójdź sobie na kartę.
Czekaj, czekaj. O, czekaj, o.
Pójdź sobie na kartę, to będziesz wiedział, jakie masz opcje.
Mm.
Masz jedną broń.
Mm.
Nie ma pod ręką żadnych kamieni. Możesz uderzyć z pięści.
Czekaj, czekaj. E, jaki on jest większy czy mniejszy ode mnie?
Jest równy.
A strength? Jaki ma?
Nie mogę ci powiedzieć.
Janek, jaki masz strength?
Nie mów.
<laughs> Nie wiem, gdzie jest, no. I dlatego się nie powiem.
No powiedz.
No nie mogę. Bo nie wiem.
Dobra, p- dobra, e, próbuję go udusić, wsadzając, e, za- zakładam mu wajchę i wsadzam mu e, moją, e, tego, jak to się nazywa, e, tą, jaką ja mam broń.
Tak, nie.
<laughs> Kurwa.
Dobra.
No wiesz, o, o, no właśnie, wsadzam mu po prostu do mordy i zakładam mu wajchę.
No, no to,
I go duszę.
no to najprościej. Rzuć na zręczność i na siłę, czyli e, rzuć eskę i zry. Zieloną kością.
Co kurwa?
Bo tu jest zielona i fioletowa. I to jest na zieloną kością.
No, no. Ale... Ale jak?
Klakier on jest, Klakier on jest daltonistą.
Dosłownie.
<laughs> Dużo rzeczy kolorów.
Najprościej. Pa- Patrzysz na swoją kartę, masz na górze, na samej górze cechy i tam masz S, Z, R, moc, kon, wyk, wyk, B, C, int.
A no, no, no.
I masz S-kę i masz Z, R.
No, no.
Klikasz do, dolną kość na prawo od tych cyferek.
No. Ale... Ale że z R czy S?
Obydwa.
Dobra, to zieloną i drugą zieloną. E, i, i wysłać?
Okej. I już, już zostało wysłane już. Dobra, teraz y, jedna rzecz jest taka. Dariusz.
Tak.
Eee, kurwa, wołają mnie za sprzed.
Umarły. Wartość trzydzieści jeden, piętnaście, sześć, sześćdziesiąt, jednak chyba zostałeś uduszony.
No.
Tak.
Albo pod, albo, albo omdlałeś, bo, bo dosyć, bo dosyć dobrze się wylosowały w pierwszym.
Tak. Ale jeżeli to kurwa naprawdę zrobiłeś.
Znaczy nie, nie, nie udusiłem cię, ale chyba omdlałeś, wiesz? Chyba, coś czuję, żeby jesteś pomiędzy omdleniem.
Kuźwa. Ej, nie ma to jak robisz normalnie. Ej, my Olek robimy chyba najszybszy bad ending, jaki, jaki ta gra z... ej, była. Normalnie pierwsza która właśnie była duszę go, kur... A, a wiesz co ja powiem? Wiesz co ja powiem?
O.
Podnoszę cię i cię kuźwa rzucę przez okno.
Nie. Jednak jesteśmy, mamy, jednak ty masz mniejszego strengtha ode mnie, jestem większy od, mam, jesteśmy tego s- samej wielkości.
I chuj z tym. To w razie czego powiem, że użyję manipulacji, żeby powiedzieć ci, że może są cukierki. I żebyś wyskoczył, ja pierwszy przez okno, będzie szybciej.
A, a no spoko, już czterdzieści osiem lat życia.
I co z tego zrobię bad ending.
I umrzesz od razu.
No oczywiście.
Bo, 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 bo miałeś żyć do pięćdziesiątki.
Więc, więc ci mogę powiedzieć, że teraz, nie, teraz trochę żałuję, że wziąłem sobie dwadzieścia cztery lata, a nie osiemnaście.
Bo już jeden.
Olek noworodek czaruje je normalnie ten zaklęcie gdzie uduszenia. Olek, przy... Olek!
Jakbyś był jeden, to by cię, cię po prostu kopnął i byś, i byś umarł.
Olek, jest taki jeden mały problem, ponieważ...
Skróciłbym ci kark jedną ręką.
Olek, jest taki jeden mały problem, ponieważ najprawdopodobniej, jeżeli dobrze kojarzę, to chyba aktualnie są trzy księżyce.
Jakiej księżyc, o czym ty gadasz?
No bo, Olek, masz trzy księżyce, które tak, jakby to powiedzieć, są w stanie... Znaczy, które skracają właśnie naszą przepiękną wyprawę.
Ale jak masz schizofrenię.
Nie. O tym właśnie wczoraj mówił Klakier, że...
A mnie wczoraj nie było.
A że ciebie wczoraj nie było. Ale właśnie tam tłumaczył, że jak właśnie masz y, ten... Że każdy księżyc, można powiedzieć, że skraca dosłownie czas trwania gry.
Umrzemy.
Tak, jeżeli dobrze pamiętam, to może być maksymalnie sześć księżyców, po czym kuźwa umrzemy. Czy jakoś tak. Aktualnie są trzy.
A, trochę bez sensu.
A, a wiesz, w jaki sposób księżyce się dodają?
Nie, podczas próbowałeś nie zabić kogoś?
Nie. Księżyc, księżyce się dodają e, wtedy, kiedy albo jakiś gracz je doda, albo jeszcze jest druga opcja, wtedy, kiedy
Próbuję dodać osiem księżycy.
nie możesz w tym momencie.
Spierdalaj.
Olek, a druga opcja jest trochę, e, trochę bardziej smutna, ponieważ aktualnie jesteśmy chyba w akcie drugim.
Dobra, no dalej.
Aktów może być maksymalnie mniej, chyba tam jedenaście, czego Klakier mówił. I jest przy tym taki problem, że może być bardzo szybka e, śmierć, ponieważ każdy następny akt to dodaje ci jeden księżyc.
Jo.
Czyli inaczej mówiąc, teraz najprawdopodobniej, czyli teraz najszybciej moż możemy umrzeć już w akcie szóstym.
Ciekawie. Smacznie.
Bardzo. Naprawdę bardzo smacznie.
Kurde, długo go wołają.
No nie wiadomo, co tam się dzieje u niego.
Mama go bije.
E, po przedwczorajszej rozmowie z jego ojcem, jak to właśnie...
Co?
Ciężko, przedwczorajszej czy, czy... A, tak, przedwczorajszej, to tam bardzo ciekawych rzeczy się dowiadywałem.
Jakich?
No, oprócz tego, że Klakier na ten moment cały czas nie ma stałego zatru- zatrudnienia i starzy go do pracy wyrzu- e, wyrzucają. Czyli inaczej mówiąc, Olek, nasza przyszłość.
To jeszcze oczywiście tam y, było właśnie rozmowa właśnie o tym, o tym pewnym, pewnym incydencie, który był ostatnio u niego.
Jakim?
Tam, gdzie został pobity.
Serio?
Ta.
Nie wiedziałem o tym.
Ta, nie widziałeś.
No nie wiedziałem, kiedy on to mówił.
E. Przed właśnie... Ciebie wtedy nie było, ale ja ci chyba o tym mówiłem.
No właśnie, kurwa, więc nie wiedziałem o tym.
Ja ci chyba o tym mówiłem.
No chyba nie.
Ale i teraz pytanie, jak robimy z tym akumulatorem? Bo najszybciej możemy kupić w poniedziałek.
No, no to w poniedziałek go kupimy. Masz hajs?
Mam. Ej, jest, ej, jestem ciekaw, kto uświadomił Ignacego o tym, co my odwalamy. Jestem, jestem ciekaw, czy powiedział tego starym.
Przecież on, przecież on wie.
On dopiero...
Pierdolę.
O, nie chcę się gnać, ale on dopiero dzisiaj wie, co my od... kuźwa odwalić.
Nie, od wczoraj.
Ale nie o to chodzi. On, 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 on mi dzisiaj pisał o konsekwencjach. On, my, on nie wiedział, kuź...
Ja głupi jest.
Ej, bo to on nie wiedział, że za to może, mogę iść do poprawczaka.
Nie, to jest legalne przecież. Co ty gadasz? Tak każdy robi przecież.
No w sumie, kuźwa, do...
To jest legalne w stu procentach.
Ale co ja jak, co właśnie on miał w głowie, że...
Dalej za to siedzisz, próba zajebać akumulator.
Jest, ej, jest jeszcze lepiej, bo dosłownie on dosłownie ze mną siedział w tym samochodzie wtedy i tak właśnie sobie rozmawialiśmy, ja właśnie powiedziałem takie: Ignacy, wiesz to, że kuźwa za to, to że dziś problemy. On takie, wiem. Kurwa, to chłop dzisiaj kurwa mi mówi, jakby odkrył kurwa Amerykę. E, ty wiesz o tym, że możesz mieć za to problem? Kurwa, no way, jesteś taki inteligentny. Kurwa, skąd o tym wiesz?
Utągów, no.
Ale, ale piękne zdjęcie zrobiłem tego silnika, co nie?
Tak, ze ślimakiem.
Wiem. Teraz podejmij szansę na to, że samochód odpali.
Pół.
Dlaczego pół? Jaki widzisz problem?
Bo aborcja była.
Abort...
Rodzica, a nie dziecka.
Co ty pierdolisz?
No, byłoby półtorej, ale byłaby, ale byłoby półtorej procenta, było procent jeden jest w ciąży, ale była aborcja y, rodzica.
O ja pierdolę. Ugh. Ja, ja wam powiem, ja wam powiem tak, dostałem dychę za wrzucenie gagatka rozkładającego się do pieca.
Co kurwa?
Olek, jesteś w piecu.
Papierosy w piecu?
Tak?
Nie, spokojnie. Dosłownie wrzuciłem dosłownie prościej rozkładającą się mysz do pieca.
Szkoda.
Moi rodzice zapłacili, zapłacili mi dychę za to, bo nie dawali rady.
Kurde. Serio? Jo.
<laughs>
Ja też chcę.
Ej, Olek, mamy kota na stole.
Dobra. No to inaczej, Dariusz. Czy się bronisz?
E, tak, bronię się.
Nie.
Dobra, w jaki sposób chcesz się obronić?
Jak?
Chcesz go powstrzymać, odepchnąć czy spierdalać?
Hmm.
Hmm, Twoja
Odepchnąć. Odepchnąć.
Rzuć na siłę.
No, na siłę.
Zieloną.
A, i zieloną. Olek, właśnie mi przyjebałeś.
No, czekaj, bo niższe tym lepsze, co nie?
Ale masz napisane porażka.
Rzucam na obrażenia.
Aha, jednak ty, ty, ty przejebałeś, bo ty masz porażkę.
Wiem o tym.
Miałeś cztery obrażenia, jak ile ty miałeś H P?
Ma już sześć.
dziesięć, idiot.
dziesięć? To masz sześć H P.
No.
Czy, konty- czy, czy kontynuujesz duszenie go?
Dobra, teraz moja kolej chyba? No, of course, że tak.
Dobra.
<laughs> Olek.
No to, no to nie, mu, nie, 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 nie musisz rzucać.
Jesz jeszcze raz, jeszcze raz rysować?
Bo wygrywasz, więc nie musisz rzucać. Więc Dariuszu, słyszysz głos w głowie.
Umarłeś.
Chcesz lekkiej pomocy.
Tak, bo teraz umrę.
Ale pamiętaj, że musisz być na umie.
Olek, ty cfel. Ty mnie zaraz zabijesz.
Czy akceptujesz moją, czy akceptujesz moją ofertę pomocy?
Nie zaraz, tylko już.
Czyli?
Dowiesz się w swoim czasie.
Dobra, to tylko się...
Haker zabiera ci pięć kończyn łącznie z chujem.
Może teraz najważniejsze pytanie. Czy od tego mogę umrzeć? Od tej pomocy.
To się, tak jak już umrzesz, więc...
I bez pomocy umrzesz. I będziemy tworzyć nową postać. Do kolejną godzinę.
No właśnie, przyjmuj to. Za szybko skończymy.
Dobra, przyjmuję.
Dobra. W tym momencie dosłownie, gagatku, widzisz, że jakby, jakby ręce ci zatrzymają się tuż przed jego szyją i nie możesz do, dosięgnąć, sięgnąć do jego szyi do swojej rękami.
Aha.
I co się dzieje?
Próbujesz kontynuować go duszyć, czy nie?
No tak.
No to rzuć na siłę i na zręczność.
Nie, jeżeli to naprawdę przejdzie, to ja kuźwa...
Sięgasz i dosłownie znowu tak przed samą szyją ci zatrzymują ręce i nie możesz go dusić.
Mogę jeszcze raz?
Możesz ile chcesz, <laughs> dosłownie.
No spoko. Kurwa.
Znowu to samo.
Mogę jeszcze raz?
Mhm. Pytanie, czy Dariusz będziesz patrzył tylko nad tym, że on hamuje dłonie przed tobą i próbuje coś zrobić?
Nie, ja sobie pójdę.
Znowu?
Ja sobie przy ten czas pójdę.
Mogę jeszcze raz?
Możesz.
On może tak...
Czyli co, Dariusz, odchodzisz od niego, gdyby nigdy nic?
Tak, odchodzę. Odchodzę jakby nigdy, jakby nigdy nic.
Czy otwierasz drzwi i wychodzisz stąd?
Tak.
<laughs> Widzisz gagatkę, że sobie po prostu chłop poszedł. Gdyby nigdy nic, w spokoju.
Aha, no spoko, to ja za nim biegnę, nie? I skaczę tak mega wysoko. I, s- i za nim biegnę i skaczę mu na łeb.
Rzuć na, rzuć na skakanie.
Które to jest?
Zieloną. Umiejętność badacza. Zobaczymy, czy sobie sam zrobić, czy przypadkiem nie zrobisz krzywdy.
Ej, jeżeli Olek sobie skręcisz kark przy to Teodek, to ma się śmiać.
To jest. O, skakanie. Ekstremalny sukces. Uuu.
O, od razu ci zaznaczymy skakanie. Będziesz mógł sobie po sesji sobie rozwinąć.
No, s- skaczę mu na łeb, co nie?
No.
I dosłownie patrz na to skakanie i na to, kto mu pomaga. Przeskoczyłeś go i spadłeś ze schodów.
Ekstremalny. Czemu, kurwa, czemu, zes- czemu spadam ze schodów?
No.
Ekstremalny sukces przecież.
No tak, tak ci dobrze wyszło, że nie przeskoczyłeś mnie.
Pierwsza rzecz jest taka. Ktoś, ktoś mu pomaga, żebyś go, żebyś go ty nie zabił. Kolejna rzecz jest taka, że skoczyłeś. I dosłownie ten, kto mu pomaga, trochę ci, po, trochę ci pomógł skoczyć, żebyś trochę, trochę więcej przeleciał.
E, Co się dzieje teraz?
Aktualnie się sturlasz ze schodów i uderzyłeś dosłownie głową w barek.
A, to nie ma sensu.
Ja pi-
Miałem ekstremalny sukces.
Barman, bar, barman sobie spokojnie czyści kubek.
Aha.
Patrzy się na ciebie.
No nawet się to nie przejął.
<laughs> Nie przejął się.
Zjebane.
Teraz pytanie, Olek żyje?
Żyje, nic mu się nie stało.
Aha, no spoko.
Jakim cudem, jakim cudem przyjmą kuźwa dosłownie kuźwa na kuźwa łbem? Jak to się stało niby?
Kolejna rzecz jest taka, że proszę, gostek, który tobie pomaga, tak Dariusz, też jest, też Gagatek jest jego wyznawcą, więc jakby no, nie może zranić własnych wyznawców. <laughs>
Aha.
Hmm.
Ej, to c- co teraz? Kto, kto teraz rzuca?
Do czego rzuca?
Nie wiem, kto.
Dariusz, schodzi sobie po schodach?
No schodzę po schodach.
Czy...
Ta, rzuć kostką, żeby sprawdzić, czy się wypierdol.
Dobra. Nie, spokojnie, nie jestem aż tak chujem. Dobra, jesteście aktualnie na dole.